Na uroczyste obchody Dnia Działkowca odbywające się na terenie rodzinnego ogrodu działkowego
Miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, godzina zwierzę, zwierzę, dzień przy twarzy w twarz, a szuka pamięć poglądamy ścieżę.
Śledy często.
Nie żyje bal, bo to życie trwa jest na trwale. Nie żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale.
Lat mamy altany, a teraz ktoś wymyślił, że powinniśmy je rozebrać. Ale wydaje mi się, że jak poprzednio żeśmy się potrafili zmobilizować do zbierania podpisów pod nową ustawą, tak też również pod tą ustawą musimy się zebrać. Nie ma innego wyboru, jak tylko złożyć inicjatywę i żeby, powiedzmy, to poprawić. Także życzę zbierania. My również zbieramy jako ogród i wspólnie razem te podpisy złożymy.
No, z ogromną satysfakcją patrzę na to, co się dzieje. Rzeczywiście w tej chwili jesteśmy jak gdyby w dołku. Próbuje nas się wepchnąć do tego dołku. Ale konstytucja pozwala, żebyśmy podpisami ponad sto tysięcy zobowiązali i zmusili Sejm do podjęcia działań na rzecz rozwiązania problemów, z którymi mamy do czynienia. Przecież niedaleko od was jest Lwówek Wielkopolski. Oni tam dysponują, i wiecie, sądzę też o tym, dokumentem, który za czasów rozbioru napisany jest: radca prawny z Berlina przyjechał do Lwówka i dokonał podziału działek i stworzył ogród. A więc nie jest to tylko nasz wymysł i pomysł. My dzisiaj korzystamy z tego. Jestem przekonany, że jesteśmy w stanie również, tak jak mówił tu prezes Kasprzak, zebrać odpowiednią ilość podpisów, ażeby Sejm doprowadził do poprawienia prawa budowlanego.
Pucharem i dyplomem w kategorii ogrodów działek warzywnych panią Krystynę.
Nagrodę sobie. Dziękuję, panie prezesie.
Proszę uprzejmie.